Hej! Dzisiaj będziemy instalować Windowsa siedem w VMware. Ok, zaczynajmy. Create a new virtual machine, typical recommended i this, i to i ultimate. The single file. Troszkę więcej procesora i więcej tego RAMu. I teraz właśnie używa Easy Install, ale ja, ja chcę, ja nie, ja chcę manualnie zainstalować. Ja, ja wam powiem, że, najłat, naj, że najlepiej wszystkie systemy operacyjne manualnie, bo na przykład jakaś konfiguracja tam, którą chcesz zmienić, jest, a tam pominęło na przykład username i tam w ogóle, nie no, username tutaj akurat robi się fajnie, ale no. Kumat. O, i na przykład tego screena, nie, po prostu to nie jest, to nie jest instalowanie Windowsa, to jest automatyczne. O, install now i setup is starting. I accept the license terms. I to jest nowa kopia, wiadomo, dysk. Copying Windows Files i expanding Windows Files to trwa długo. I tutaj, i właśnie to jest po prostu przepakowywanie po prostu do odpowiednich miejsc i takie bardziej zaawansowane kopiowanie. I to zajmuje trochę, więc zrobię cięcie. Okej, już się skończyło. Installing features, installing updates, to tylko chwilę potrwa. No. I będzie restart. Restart now. I starting Windows. Kaboom. I to jest to jest Windows siedem Ultimate, więc najlepsze, tak samo jak Vista Ultimate. O, setup is updating registry settings. Setup is starting services, completing installation.
To już jest, to już jest pod koniec tak naprawdę. Okej, dobra. Pamiętacie właśnie, kiedy instalowaliśmy o te starsze wersje X P dziewięćdziesiąt pięć i inne? Tam widać było, że tam Updating System Settings, yy, Progress to the Start Menu to jest właśnie Completing Installation tutaj. Mm. Okej. O, dobra. Setup will continue after restarting your computer. I znowu restartuję. I znowu starting Windows. Yeah. Preparing your... O. It's setting, it's checking video performance. Nie wiem, dlaczego na Viście to trwało długo, a teraz no. Dosłownie tyle. Seven. Dobra. Nie będzie żadnego tego. Chwila. Tylko wpiszę kod produktu. Okej, dobra. Wpisane. I... Okej, dobra, przeszło. Jest recommended settings i zmienię właśnie na mój ten Home Network.
I już pod koniec już jest. I pod koniec już. Preparing your desktop. Ciekawe, dlaczego tak długo trwa. O. I mamy Windows siedem. Nawet, nawet potwierdzenie jest to najnowsza wersja. Jest to Windows siedem Ultimate Service Pack jeden. Okej, więc zainstalowałem. Chwila, jeszcze VMware Tools. Dobra. Już nie przejmujemy te, nie, nie przejmujemy tym. Okej, więc ym, nic tu po mnie. Proszę bardzo, zainstalowałeś Windowsa. Windowsa siedem. Dziękuję za oglądanie i pa pa.